W tym kościele ja też widzę ogromny wachlarz taki, w którym każdy może się jakoś odnaleźć. Mamy takie skrzydło, że tak powiem, ale zobaczcie, to jest, to jest piękny obraz. Skrzydło taki, takie tradycyjne, mamy skrzydło takie charyzmatyczne, mamy w kościele seniorów i mamy ludzi młodych i to się, to się sprowadza też do tego, że seniorzy mają pewne doświadczenie i mądrość, ale mają może trochę mniej siły, a młodzi ludzie mają w sobie charyzmatyczność, ale brak doświadczenia i to powoduje błędy, czasem nieostrożne ruchy i, i to wszystko w jednym kościele. I pytanie, czy to jest do pogodzenia? Oczywiście, że to jest do pogodzenia. To nam pokazuje historię Kościoła, że zawsze tak było, że w Kościele były takie różne frakcje i były podziały i niestety z tego powodu i grzechy, i zranienia, ale chyba nie da się inaczej. Nie da się stworzyć Kościoła na jedną modłę. Tak, tak oczywiście my byśmy chcieli, bo to też jest wynik naszego e, jakiegoś tam zapatrywania, egoizmu czasem, e, doświadczenia, przedzałożeń i tak dalej. Natomiast nie da się stworzyć Kościoła na jedną modłę. Kościół zawsze będzie taką wspólnotą o wielu twarzach.